Witajcie, z tej strony Gabriel. Znaki zodiaku bliźnięta i rak, najbliższe 7 dni. Jeżeli chodzi o bliźnięta w najbliższych 7 dniach, na pewno tutaj na pewno dla bliźniąt te najbliższe 7 dni będą jakby takie obfitowały jakby w taką, ja tutaj widzę jakąś taką zabawę. To będzie takich 7 dni zabawy, beztroski, bliskości. Możliwe, że po prostu bliźnięta w tym czasie będą planowały jakiś urlop. To niekoniecznie musi być urlop. Może to być powiedzmy jakiś taki czas, który będzie ewidentnie sprzyjający bliźniętom do tego, aby spędzić go jakby w gronie rodzinnym, w gronie osób, które rzeczywiście będą dla nich takie pozytywne. Widzę dużo takiej jakby takiej beztroski. To może być czas albo takiego poluźnienia się pewnych jakby może rozwiązania jakichś takich problemów, jakichś stresowych sytuacji, co przełoży się po prostu na jakby większą koncentrację, czy to taką świadomą, czy jakby wynikającą tylko sytuacyjnie w takich kwestiach typowo rodzinnych, albo jakaś sposobność będzie w najbliższych 7 dniach do tego, aby spędzić czas z rodziną, spędzić czas po prostu z najbliższymi. Ja tutaj widzę jakiś taki wypad albo jakaś wycieczka, to może być zaplanowany urlop, albo nawet jakby taka spontaniczna wyprawa, ale to niekoniecznie musi być na jakimś wyjeździe, to może być typowo, ja to widzę jako czas po prostu i tutaj jakby miejsce nie odgrywa roli. Na pewno te 7 dni to będzie taki dobry czas na to, aby po prostu spędzić go w gronie osób jakby najbliższych dla bliźniąt. Jeżeli chodzi o najbliższe 7 dni dla bliźniąt, o zdrowie, na pewno zdrowie tutaj jakby bliźnięta będą ogólnie czuły się silne. Silne pod względem jakby zdrowotnym. Ja tutaj nawet widzę coś takiego, że Nie widzę jakby żadnych takich kwestie zdrowotne u bliźniąt będą jakby po prostu albo neutralne, czyli nie będzie jakichś problemów zdrowotnych, bądź pewne sytuacje zdrowotne okażą się albo bardzo załagodzone, albo wręcz znikną, ale też nawet widzę u niektórych bliźniąt w najbliższych 7 dniach poczucie takiej siły, tężyzny fizycznej. Ja tutaj widzę takie poczucie jak młody Bóg, takie po prostu, takie może być uczucie u niektórych bliźniąt w najbliższych 7 dniach, rzeczywiście taka siła, sprawność taka fizyczna. Na pewno w takim kontekście, jeżeli chodzi o relacje u bliźniąt w najbliższych 7 dniach, na pewno w najbliższych 7 dniach widzę jakąś wartość, którą bliźnięta wyniosą w związku z relacjami z innymi ludźmi. I tutaj może to być po prostu typowa taka korzyść mentalna, ale również może być to korzyść finansowa, ale z tego bardziej jednak tak 70% ja tutaj widzę, że to będzie taka korzyść mentalna, emocjonalna, nawet i duchowa, jakieś takie podładowanie się wzajemną relacją, wzajemną energią. Bardzo taka korzystna jakby energia płynąca z relacji z innymi ludźmi, czy to z ludźmi, których poznamy, czy właśnie z takimi osobami, z którymi po prostu podążamy przez życie, ale na pewno bardzo jakby taka korzystna. To może być właśnie wynikowa tej sytuacji, gdzie przez najbliższe 7 dni bliźnięta rzeczywiście powinny się jakby, będzie dużo jakby przesłanek do tego, aby wykorzystać te 7 dni do tego, aby umocnić właśnie relacje z rodziną, bądź spędzić dobrze czas w gronie najbliższych osób. Jeżeli chodzi o związki, raczej zarobki, pracę u bliźniąt, to widzę tutaj, że bliźnięta w ostatnim czasie odczuwały jakby taki ograniczoną ilość ruchów w swoim życiu, jeżeli chodzi o pracę, o finanse i Jakby bliźnięta czuły się jakby wręcz ograniczone osoby, jakby odczuwały ograniczoną wolność osobistą. I tutaj ja to bardziej widzę w kontekście albo presja pracodawcy, pracy, zarobków, biznesu była tak silna, że po prostu bliźnięta w ostatnim czasie czuły się, jakby to powiedzieć, ograniczone. Ja tutaj widzę takie jakby na smyczy, takie jakby spętane jakby, ale to takie obowiązkami bardziej, nie? Czyli jakby bliźnięta mogły odczuwać w ostatnim czasie brak takiej wolności, swobody osobistej, brak życia prywatnego, brak nawet i nie, wolności finansowej nie, ale brak życia prywatnego ja tutaj bardziej widzę i tutaj rzeczywiście w te najbliższe 7 dni tu się nawet to uzupełnia z tą pierwszą kartą, że na pewno ogólnie polecam bykom, wszystkim bliźniętom, aby w najbliższym czasie jakby troszkę poluzowały z pracą, z zarabianiem pieniędzy, z jakimiś kalkulacjami i tak dalej, i tak dalej, i bardziej skoncentrowały się jakby na życiu tutaj rodzinnym. Tak jak mówię, te 7 dni na pewno będzie sprzyjające do tego, aby spędzić ten czas po prostu z rodziną, z najbliższymi. Na pewno odbije się to na naszym zdrowiu, tak jak mówię, takie poczucie jak młody Bóg, jakby takie odrodzenie zdrowotne. No i rzeczywiście duża korzyść, jeżeli chodzi o zaangażowanie się w jakieś relacje tutaj z ludźmi, takie głębsze, na zasadzie takie emocjonalne jakby więzi. Tutaj widzę, że to na pewno się pozytywnie odbije i te wszystkie jakby te poczucie u bliźniąt takiego jakby zniewolenia, takiej jakby braku życia prywatnego tutaj minie, ponieważ tutaj widzę, że wróci równowaga, jeżeli bliźnięta rzeczywiście skoncentrują się na takim odpoczynku, bliskiej relacji z ludźmi, z najbliższymi. Następnym znakiem zodiaku jest rak.
Jeżeli chodzi o raka w najbliższych 7 dniach, jeżeli chodzi o życie osobiste, życie prywatne, na pewno tutaj raki, tutaj widzę ewidentnie u raków jakby taki dysonans, jeżeli chodzi o relacje z ludźmi w ostatnim czasie. Na zasadzie tutaj widzę jakby takiego w pewnym rodzaju jakby takiego braku w rakom ewidentnie brakowało pewnego rodzaju relacji w jakiegoś takiego przyjaźni, partnerstwa, nawet i miłości, jeżeli są to raki, powiedzmy, single. Na pewno jakieś braki odczuwały raki w ostatnim czasie. Braki typowo relacyjne i tutaj ja to widzę na zasadzie jakby tutaj nie chodzi o wszystkie relacje, tutaj chodzi o jakąś specyficzną relację dla każdego z raków, czyli to może być typowo relacja taka, typowa relacja miłosna lub taka typowa relacja jakby na zasadzie jakby takiej przyjaźni. Na pewno w życiu osobistym takie braki raki miały w ostatnich tygodniach, dniach i tutaj polecam ogólnie, aby zobaczymy jeszcze, co przyniosą kolejne karty, ale na pewno w ostatnich dniach tutaj widzę taki brak u raków takich właśnie relacji. Tutaj też widzę, że raki, jeżeli chodzi o zdrowie w ostatnim czasie też tu widzę jakieś raki mogły mieć jakieś problemy ze zdrowiem. Tutaj typowo wynikające to z jakichś zaburzeń na tle. Ja tutaj widzę, że rakom po prostu najzwyczajniej brakuje jakby głębszej relacji. Tutaj chodzi bardziej o taką relację głębszą jakby, ja tutaj widzę jakby taki brak miłości. Na zasadzie takiej, bardziej nie chodzi nawet o jakiś partnerski, taki, raczej taką przyjaźń, tylko tu ewidentnie jakby tak widzę, że rakom brakuje po prostu głębokiej, szczerej relacji z drugą osobą, takiej po prostu, tu nie chodzi o taką jakby przyjaźń, jakąś taką znajomość. Rakom ewidentnie tutaj w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach brakuje takiej czystej, bardzo nawet takiej bym powiedział intymnej relacji z drugą osobą, jakiegoś takiego zaangażowania, braku miłości. Tak właśnie widzę, że jakby widzę ogólnie, że raki mają takie, tak jakby miały bądź mają jeszcze takie poczucie na zasadzie, że otacza ich bardzo dużo ludzi, ale jakby one się czuły się ostatnio bardzo samotne na zasadzie takiej, że nie miały jakby osoby, z którą mogłyby szczerze porozmawiać, tylko takie osoby, gdzie ta znajomość jest taka jakby powierzchowna, bo po prostu nie wypada w pracy, powiedzmy, koledze powiedzieć o pewnych sprawach i właśnie widzę, że brakowało takiej osoby typowo, osoby takiej relacji, gdzie powiedzmy raki mogłyby się zaangażować tak emocjonalnie, nawet miłośnie, w sposób taki powiedzmy bardzo mocny. Jeżeli chodzi o tutaj jeżeli chodzi o relacje z ludźmi, bo druga karta była odnośnie zdrowia, natomiast ja czasami po prostu myślę o jednym, a mówię drugie, to jest z takich tutaj pewnych przypadłości, więc druga karta jest o zdrowiu i tutaj właśnie brak tej jakby miłości w relacjach może wywoływać pewne lub wywoływało pewne jakby skutki zdrowotne, natomiast trzecia karta jest typowo już o relacjach, więc tutaj w relacjach u raków w najbliższych 7 dniach na pewno widzę pewien jakby nowy początek, pewien jakby start, możliwość jakby, jeżeli tylko raki po prostu się otworzą na pewne możliwości w najbliższych 7 dniach, na pewno pojawi się coś tutaj na zasadzie nowego początku. Na pewno to będzie coś w rodzaju takiej przygody. Natomiast tutaj nie ma ewidentnie To może być na różnej płaszczyźnie, natomiast jeżeli rzeczywiście tutaj z tych pierwszej i drugiej karty wynika, że rzeczywiście chodzi o tak naprawdę taką jakby głębszą relację u raków, to możliwe, że w najbliższych 7 dniach właśnie będzie coś w rodzaju takiej przygody, pewnego nowego początku, który może przeobrazić się naprawdę w taką relację, o którą raki zabiegają, o której właśnie rakom chodzi. Natomiast ja tutaj widzę, że ona może się różnie zakończyć. Ja nie widzę, że to może być na pewno coś takiego jakby na zasadzie przygody, na zasadzie jakby takich nowych doznań, natomiast to może się przeobrazić zarówno w długoletnią znajomość, ale równie dobrze może to być tylko zaspokojenie jakby takich potrzeb chwilowych na zasadzie, że poznają raki osobę, która w pewnym sensie jakby zaspokoi ich te takie potrzeby głębszej relacji, takiej bardziej większego zaangażowania emocjonalnego, ale jak to się wszystko potem potoczy, to już naprawdę zależy od raków. Na pewno jeżeli raki tylko zwrócą uwagę na pewne sytuacje w najbliższych 7 dniach, może przydarzyć się właśnie taka okoliczność, która w relacjach na pewno da jakiś nowy początek, nową przygodę. Jeżeli chodzi o pracę i finanse u raków, to widzę, że w ostatnim czasie raki tutaj u raków ja widzę jakby taki brak połączenia. Nie wiem, jak to przenieść tutaj. Brak połączenia, brak, jakąś taką widzę separację w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o zarobki u raków. Separację, jakby brak jedności, brak, to może się objawiać, ja tutaj widzę taką sytuację na zasadzie, że raki mogły się jakby alienować, jeżeli chodzi, nie wiem, o pracę, o kontakty w pracy, Ogólnie jakby brak takiego, brak jedności, brak jakby spójności, jakby ja tu widzę takie jakby nieodnajdywanie się w zespole, jeżeli chodzi typowo o pracę. Widzę, że raki w ostatnim czasie na pewno miały taką sytuację, gdzie albo czy to na gruncie biznesowym, czy w pracy, czy w jakimś aspekcie życia, który był powiązany typowo z zarabianiem pieniędzy, z takim utrzymaniem się, była pewna grupa ludzi, jakiś team, jakiś zespół, gdzie po prostu raki się nie odnajdywały lub się nie odnajdują. Ale to nie dlatego, że po prostu coś jest nie tak, ja tu bardziej widzę, że to może być po prostu jakby nie ta grupa ludzi, jakby nie widzę tutaj jakby takiego, jest jak widzę jakby nie ma takiego połączenia, synchronizacji z innymi ludźmi, ale tutaj widzę stricte, jeżeli chodzi właśnie o pracę, o jakiś zespół. Zespół ludzi, którzy coś raki miały po prostu do jakiegoś zespołu przynależeć bądź tworzyć jakiś projekt, ale tutaj widzę, że jest po prostu brak totalny jakby synchronizacji, połączenia myśli, brak jakiejś takiej spójności i to niekoniecznie, to nie chodzi o to, że tylko raki powiedzmy w jakiś sposób odbiegają od grupy, ale ogólnie widzę, że ta grupa jest jakby taka niezgrana i raki po prostu jakby źle czują się w tej grupie, przez co jakby są w pewien sposób ograniczone, jeżeli chodzi o swoją kreatywność, coś w tym rodzaju, więc wszystkim rakom proponuję, jeżeli chodzi o pracę i finanse w najbliższych 7 dniach na pewno albo po prostu wyjaśnić sobie z pewnymi osobami i pewne kwestie i zarysować pewien nowy jakby plan działania, plan funkcjonowania, albo po prostu najzwyczajniej zmienić otoczenie, zmienić grupę, zmienić projekt, przenieść się, ja tutaj widzę nawet jakby przeniesienie się do innego działu, przeniesienie się jakby do nawet innej pracy, czyli jakby zmiana otoczenia, bo widzę, że tutaj to było albo jest bardzo jakby, że grupa ludzi, w której raki są lub były, nie jest sprzyjająca ich rozwoju, ogranicza ich to przez raczej brak jakby takiej organizacji tej grupy. Ja to tak widzę, więc najlepiej by było po prostu albo wyjaśnić sobie pewne kwestie i zarysować nowy plan działania w grupie, albo po prostu zmienić taką grupę, bądź ja tutaj widzę jakby nawet oddział, pracę, bądź jeżeli chodzi o biznes, to po prostu nawet zmienić osoby, z którymi współpracujemy, po prostu wymienić to. Bo Tutaj ewidentnie to po prostu raki ogranicza i będzie na pewno korzystne w najbliższych 7 dniach, jeżeli takie zmiany się dokonają.